Dzień dobry wszystkim. Otwieram 10. zwyczajną sesję Rady Gminy Miłki.
No coś tam
Na sali obecnych jest 15 radnych, czyli mamy kworum uprawniające do podejmowania prawomocnych uchwał. Pozwolicie, że trochę usiądę, bo do następnego punktu przejdziemy. Przyjęcie porządku obrad. Czy są jakieś uwagi od Państwa? Nie widzę. W związku z powyższym, po konsultacji z Panem Radcą, składam wniosek o rozszerzenie porządku obrad o punkt 16, o uzupełnienie, czyli po uzupełnieniu składu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, czyli to byłby 15, a 16 to by był wybór przewodniczącego Komisji Skarg i Petycji. W ten sposób. A reszta już 17, 18, 19 i 20.
Tak formalnie to krótką przerwę może mogę złożyć?
Powiedzieć, bo coś tam złożyło, to coś tam było takiego.
Taki wniosek.
Pani wójt złożyła wniosek o króciutką przerwę.
Nie, w trakcie obrad, nie teraz.
W trakcie obrad. Nie.
Bo tych punktów jest dzisiaj dużo, więc taka.
To później, tak? No, tylko że ta przerwa później nastąpi, tylko żebyście wiedzieli. No. Także chciałbym, żebyśmy zagłosowali nad tym rozszerzonym porządkiem obrad. O wybór przewodniczącego Komisji Skarg i Petycji.
Mi się coś skojarzyło, że żołądkiem mięta.
No tak mówię, nie?
Wiesz co, weź, ja zjem do przodu, dotknąłem albo coś, może jeszcze, wiesz, nie.
O, widzisz, bardzo
Nie wiem, to jest bez sensu.
A Marta nie bierze,
Nie,
Nie, no filiżanka, to tam
Gorąco i
Wody jeszcze?
Wody.
To macie filiżankę.
Tak?
Dobra, napiję się sobie.
Czekaj sobie, jest, Tomek jest.
Informuję, iż wniosek został przyjęty 15 głosami za. Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad. Przyjęcie protokołu dziewiątej zwyczajnej sesji. Czy są jakieś uwagi?
Tak. W protokole było, że ja byłam przewodniczącą komisji skrutacyjnej, a była nią Izabela.
Zgadza się, bo pani Justynka poinformowała, że taka właśnie wpłynęła uwaga. W związku z powyższym, że została zgłoszona między sesjami. Przewodniczący wspólnie z panią Justynką po sprawdzeniu faktycznie tak miało miejsce i zostanie to co? Uwzględnione. Czyli przechodzimy już od razu do głosowania za przyjęciem z tym uzupełnieniem.
Pani Zalewska jeszcze nie Głosowałam. Ale tak? Głosowałam. Jeszcze raz. Dobra, okej.
Idziemy następną.
Informuję, iż protokół został przyjęty jednomyślnie przez 15 radnych. Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad, do czwartego. Odczytanie interpelacji i zapytań radnych. Czy są interpelacje? Nie widzę.
Ja mam w formie zapytania.
O, przepraszam. Wracamy do...
Sołtysi pytali o diety, bo z dużym opóźnieniem nie są wypłacane. Co się dzieje? Bo to radni chyba też od lutego nie mieli.
Będą wypłacone.
Mają
No.
Pani
Ja powiedziałam, że to nie zapłacona, tak. Przyjdzie powiem.
Przekażę.
Proszę bardzo.
A ja mam zapytanie do pani wójt. Co z tą plażą w Miłkach?
Będzie za chwilę o tym mówić.
Bo wstyd patrzeć, jak jadą mieszkańcy Miłek na Wyszowate albo w kierunku Rudych. I drugie zapytanie. Przekazaliśmy boisko w Rudzie jakiejś tam spółce i przez te 2 lata czy 3 tam się nic nie dzieje, zarasta strasznie.
Tak jak się nie działo, tak się nie dzieje dalej.
I to albo wymawiamy im to i przekazujemy komuś innemu, bo to trzeba tak pomyśleć, bo to jest...
Ale oni płacą. No i płacą.
Będziemy później mieli kłopot z zagospodarowaniem na nowo tego.
Jeśli można, to jeszcze wspomnę, że zapytanie interpelacji poproszę na przyszłość składać w formie pisemnej.
Ale zapytania chyba można ustnie.
Nie, proszę Państwa, interpelacje i zapytania są w formie pisemnej.
Zapytanie można ustnie.
Zresztą jeżeli Państwo otworzą sprawę porządek obrad, to mamy odczytanie interpelacji, a następnie odpowiedzi. To nawet nie ma w porządku obrad punktu, który pozwala na dyskusję ustną.
No, nie ma.
Ja mogę odnieść ewentualnie w sprawach ustnych odniosę się.
Ja mówię, to tylko na przyszłość mówię.
Dokładnie, to jest ten etap. To jest formalnie tylko składanie na piśmie i odczytywanie odpowiedzi.
Czy są? No, nie było.
Czytanie.
No.
Te, które spłynęły, ewentualnie
Tak.
Jak nie było, to nie.
I teraz już czytanie interpelacji interpelacji.
Tak. Nie, no słuchaj, pani to czytanie, tak.
Ja może jedno. Ja tutaj mam akurat interpelację. Proszę Pani Wójt, żeby zajęła stanowisko w kwestii podjęcia kontaktu z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, żeby wspólnie z policją akurat zbadali, przeanalizowali odcinek drogi tutaj K63 w okolicy jeziora Ublik Mały. Z uwagi na to, że tam bardzo często są zdarzenia, a w mojej ocenie to oznakowanie znakami planowymi nie jest prawidłowe, z uwagi na to, że tam jest tylko jeden znak mówiący o ostrych zakrętach na przestrzeni chyba kilometra. Ja bym sugerował przeforsować ewentualnie opcję ograniczenia prędkości, informacji o częstych wypadkach. Nie wiem, czy Państwu wiadome było, ostatnio było tam śmiertelne zdarzenie. Także ja bym tutaj mam na piśmie, żeby tutaj się odnieść, żeby przeanalizowali ten odcinek, topografię tego terenu i
Jeżdżą.
Dziękuję. Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad. Odczytanie odpowiedzi na interpelacje i zapytania Rady. W związku, że nie wpływają interpelacje, to nie będziemy odczytywać, bo nie mamy materii. Przechodzimy do następnego punktu, czyli szóstego. Sprawozdanie z działalności inwestycyjnej Wójta Gminy. Proszę Pani Wójt.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Szanowni Goście, oczywiście Państwo też, że może na siedząco będzie troszkę może lżej. Oprócz oczywiście codziennych spraw związanych z działalnością administracji publicznej, wykonywaliśmy zadania związane z gospodarką inwestycjami, a mianowicie ogłoszony był przetarg kolejny na remont pomieszczeń Marcinowej Woli z przeznaczeniem na Izbę Regionalną. Niestety czwarty przetarg został unieważniony ze względu na brak ofert. Podobna sytuacja wygląda z plażą w Miłkach. Również były ogłoszone trzy przetargi, które zostały unieważnione. Jutro będzie ogłoszony kolejny przetarg. Rozmawiamy także ewentualnie z potencjalnymi jak gdyby wykonawcami, sugerując, że może ktoś tam z tych firm, które z nami współpracują, mogłyby się zainteresować i rozpocząć współpracę. Natomiast powiem tak, że jest to zadanie bardzo trudne i tak naprawdę z rozmów przeprowadzonych przeze mnie z kilkoma firmami uzyskałam odpowiedź, że absolutnie nie, nie mają ludzi, nie mają mocy przerobowych i tak naprawdę sugeruję Radzie, że możemy mieć problem po prostu z wykonaniem tych zadań, z wykorzystaniem środków unijnych, które tak naprawdę no, na te zadania te środki już jakby otrzymaliśmy, bo umowy zostały podpisane. Na rynku brakuje wykonawców. Ja jestem dzisiaj też po spotkaniu w Mikołajkach ze Stowarzyszeniem i Zarządem Wielkich Jezior Mazurskich. Wszystkie projekty realizowane przez to stowarzyszenie również realizowane są z dużym opóźnieniem. Przetargi, jak wiecie Państwo, chociażby na Mazurską Pętlę Rowerową odbywają się od półtora roku bez jakiegokolwiek efektu. Stąd też no, oczywiście nie poddajemy się i dalej będziemy próbowali poradzić sobie z tym zadaniem. Niemniej naprawdę, zresztą Państwo wiecie, że na całym tutaj rynku wszyscy mają problem z uzyskaniem wykonawcy do tego typu robót, szczególnie remontowo-budowlane, czy też nawet drogowe. Chociaż mówiąc o drogach, rozstrzygnięty został przetarg na modernizację drogi, ten ostatni etap, który jest też w ramach drogi Mazurskiej Pętli Rowerowej w Kleszczewie. Planowana kwota to była 130 tysięcy, uzyskaliśmy w przetargu kwotę 109 tysięcy, więc nawet jakby z oszczędnością.
Również projekt, który wspólny był przygotowywany przy pomocy Fundacji Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich, projekt dotyczący rehabilitacji medycznych schorzeń kręgosłupa i narządów ruchu wśród mieszkańców gminy Miłki. Dotyczy on przede wszystkim mieszkańców pracujących. Został pozytywnie oceniony przez instytucję. Zostaliśmy wezwani do negocjacji. No i w ramach tego programu RPO Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020 na pewno będzie ten projekt realizowany przez naszą gminę. Podpisałam również umowę na przewóz uczniów. W drodze przetargu wygrała firma Przewozy Krajowe i Zagraniczne Osób państwa Czaplickich Przasnysza na kwotę 154 544 zł. Przypominam tylko, że ubiegłoroczny, czyli ten rok szkolny, który zakończyliśmy współpracę z firmą Arriva, był to koszt 199 tysięcy złotych za dowóz uczniów. Przeszliśmy też ocenę formalną wniosku, który składaliśmy w ramach programu transgranicznego Polska-Rosja. Tam ujęte zostały zadania związane z wodno-kanalizacyjne. Dotyczyły one budowy kontenerowej oczyszczalni ścieków w Lipowym Dworze, jak również przebudowy instalacji w miejscowości Ruda i podłączenie również kanalizacji do jednego budynku, który nie jest tam podłączony. Więc też jesteśmy już po uzupełnieniach tego wniosku. Dostaliśmy pisemną informację, że najprawdopodobniej rozpatrzenie, jakby aplikowanie o środki w ramach tego programu odbędzie się w miesiącu październiku tego roku. Czyli jest już szansa na to, że dostaniemy jakąś informację, a oczekiwaliśmy bardzo długo, bo wniosek był składany w lipcu ubiegłego roku. Otrzymaliśmy również decyzję o przyznaniu dofinansowania na przystosowanie i przygotowanie mieszkania chronionego. Są to środki pochodzące z budżetu wojewody. To jest kwota dofinansowania 32 tysiące. Całość według projektu, czyli wyposażenia, także bo takie mieszkanie również zgodnie z ustawą musi być wyposażone w najpotrzebniejsze rzeczy. To jest kwota 46 tysięcy.
A lokal gdzie będzie?
Proszę.
Lokal gdzie mamy?
Marcinowie Dworze. Z tego dostałam również informację od dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych, że odbył się przetarg na drogę w Lipińskich. Został wybrany wykonawca i prace remontowe rozpoczną się w miesiącu sierpniu. Myślę, że tutaj również poproszę pana radnego, sołtysa o zorganizowanie wcześniej takiego spotkania z mieszkańcami, żeby ustalić pewne jakieś sporne kwestie, tak żeby później już w trakcie tych prac nie dochodziło do jakichkolwiek kolizji.
No i może jeszcze jedna informacja, jeśli chodzi o gospodarkę. Również otrzymaliśmy wsparcie w ramach konkursu na utworzenie nowej Rady Senioralnej. Jest teraz taki trend na tworzenie Rady Senioralnej, która oczywiście działa społecznie. Natomiast mamy wielu mieszkańców tutaj naszej gminy, którzy zdeklarowali się bardzo chętnie, że chcą jakby wspierać działania samorządu, służyć radą, pomagać i otrzymaliśmy na to dofinansowanie unijne. Dzisiaj ta grupa pojechała oczywiście w ramach środków unijnych na pierwsze szkolenie do Lidzbarka Warmińskiego. Ten wniosek, te pieniądze uzyskaliśmy przy wsparciu Fundacji z Olsztyna, Fundacji FOSA, z którą na tego typu działania podpisałam porozumienie. W kwestii wyjazdów uroczystości, a więc uczestniczyłam dnia 23 maja w zebraniu wiejskim w Marcinowej Woli. Zebranie dotyczyło Funduszu Sołeckiego. 24 wspólnie z panem Bogdanem wzięliśmy udział w uroczystym otwarciu Centrum Animacji Lokalnej w Gminach. 27 uroczyste zakończenie roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Giżycku, z którym współpracujemy. 29 spotkanie z sołtysami, radnymi w Ośrodku Kultury. Spotkanie to dotyczyło wprowadzenia zmian do statutów sołectw poszczególnych miejscowości w ramach prowadzonych konsultacji społecznych. W 31 wzięłam udział w festynie rodzinnym w Jagodnem Małym. Muszę powiedzieć, że naprawdę super zorganizowana impreza. Podziękowania kieruję w stronę pana sołtysa, który również poprzez swoją zapobiegliwość pozyskał środki od sponsorów na przygotowanie paczek dla swoich dzieci. No i byłam zaskoczona tak dużą grupą dzieci, które uczestniczyły, bo około 40 dzieci wzięło udział w tym festynie. 31 uczestniczyłam w pikniku rodzinnym organizowanym przez szkołę w Staświnach oraz w posiedzeniu Powiatowego Zespołu do Spraw Ekonomii Społecznej. 1 czerwca w Miłkach odbył się festyn pod tytułem Ekologika. Impreza organizowana przez Mazurski Związek Gospodarki Odpadami przy współpracy oczywiście z naszym GOPS-em. Tutaj kieruję podziękowania w stronę naszych pracownic z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, które były bardzo zaangażowane w przygotowanie i prowadzenie różnych imprez dla rodzin, dla dzieci. Jak również podziękowania kieruję w stronę dyrekcji nauczycieli zespołu placówek oświatowych w Miłkach, a także naszej Ochotniczej Straży Pożarnej. I dopisała nam pogoda i dopisała nam frekwencja. Myślę, że impreza na pewno miała wydźwięk bardzo pozytywny.
Bardzo miło odbierane przez mieszkańców, bo świadczyła chociażby o tym właśnie ta obecność wielu, wielu mieszkańców, dzieci. Także wszystkim się to bardzo podobało. Oczywiście kieruję także podziękowania w stronę prezesa Mazurskiego Związku Gospodarki Odchodami, że ta impreza w tym roku mogła się odbywać właśnie na terenie naszej gminy. 3 czerwca odbyło się posiedzenie Rady Lokalnej Grupy Rybackiej w Węgorzewie. 6 czerwca wzięłam udział w Kongresie Przyszłości w Olsztynie. Również tego samego dnia odbyło się uroczyste zakończenie roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Miłkach. 7 czerwca udział w uroczystości zmiany imienia oraz poświęcenie sztandaru Szkoły Podstawowej w Miłkach. Kolejny dzień to jest udział w posiedzeniu Rady Lokalnej Grupy Rybackiej. 12 czerwca wzięłam udział w walnym sprawozdawczym zebraniu członków zarówno LGD 9, jak i LGR-u. Takie spotkania dotyczą zatwierdzenia sprawozdań i merytorycznego, finansowego za 2018 rok oraz następuje przyjęcie planu finansowego na rok 2019. Również 13 czerwca odbyło się posiedzenie Rady Fundacji Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich. To również sprawozdanie sprawozdawcze. Tu muszę Państwa poinformować, że dążymy do tego, aby dawny masterplan, który był wykonywany również, realizowany na terenie naszej gminy, został zaktualizowany i chcemy umieścić ten zaktualizowany masterplan w tworzonej obecnie nowej albo też aktualizowanej strategii rozwoju zarówno dla naszej gminy, jak również w ramach strategii nowej Wielkich Jezior Mazurskich, tak żeby te strategie i te zadania zostały także ujęte w obecnie tworzonej również nowej strategii dla całego województwa warmińsko-mazurskiego. 15 czerwca odbył się Miłkowski Spływ Kajakowy. Tutaj również chciałabym bardzo gorąco podziękować pracownikom Ośrodka Kultury, ale moim pracownikom także Urzędu Gminy, którzy bardzo, i OSP także, którzy poświęcili naprawdę bardzo dużo czasu i zaangażowania w organizację tej imprezy. Było 76 uczestników, a więc coraz większe zainteresowanie. No i myślę, że trasa, którą płyniemy, to naprawdę jest warta promowania, pokazania, jakimi naprawdę przepięknymi walorami tutaj możemy się szczycić i pochwalić. 17 czerwca uczestniczyłam w walnym zebraniu Przedsiębiorstwa Usług Komunalno-Rolnych. 18 czerwca odbyłam spotkanie z profesorem Szustem. Nasze spotkanie dotyczyło wszystkich spraw związanych z rekultywacją jeziora w Miłkach, ponieważ w lipcu najprawdopodobniej będzie ogłoszony konkurs, do którego chcielibyśmy przystąpić. Chcemy złożyć wniosek na dofinansowanie unijne na rekultywację tegoż jeziora, stąd też no tutaj pan profesor wspiera nas wiedzą merytoryczną, w jaki sposób możemy przygotować się do przygotowania takiego wniosku, co możemy ująć. Nie ukrywam, że w pierwszej wersji planowaliśmy tylko procesy rekultywacyjne i ewentualnie oczywiście w tym wniosku nie ujęliśmy budowy kolektora przerzutowego. Teraz troszeczkę uzupełniamy ten wniosek, bo doszliśmy do wniosku, że być może uda się w ramach tego jednego wniosku pozyskać środki także na wybudowanie kolektora przerzutowego do Rudy, tak żeby zamknąć naszą oczyszczalnię ścieków w Miłkach.
Oczyszczalni.
No bo bez sensu będzie prowadzenie zabiegów rekultywacyjnych, jeżeli nie zostaną odcięte dopływy z naszej oczyszczalni.
Przerzutu.
Tak więc taki wniosek jest w trakcie przygotowywania, to jest bardzo dużo innych dokumentów, które także na kanwie tegoż wniosku trzeba przygotować. No i chcemy uporać się tak, żeby ten wniosek w lipcu, bodajże do 29 lipca możemy składać ten wniosek o dofinansowanie.
A jakieś szacunkowe koszty znamy tej rekultywacji?
Całej rekultywacji około 3 milionów.
Całości.
Nie wiem, czy to już liczone było właśnie z tym kolektorem przerzutowym, bo sam kolektor przerzutowy to też jest koszt około miliona złotych, tak tutaj średnio.
A wysokość dofinansowania?
85%. Z tym, że projekt rekultywacji, muszę Państwa od razu poinformować, to nie jest projekt na rok, nie na dwa, tylko co najmniej na 3 lata. Tak zakładamy, bo ta perspektywa finansowa unijna, tak, to jest 2020 plus 2 bodajże. Także no, na 3 lata spokojnie możemy te działania, będziemy musieli rozłożyć, bo nie da się wszystkich tych procesów przeprowadzić w ciągu jednego roku. Następnie uczestniczyłam 19 w uroczystym zakończeniu roku szkolnego zarówno w szkole w Staświnach, jak i w szkole podstawowej w Miłkach. 21 czerwca uczestniczyłam w dyskusji publicznej w Staświnach w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Uczestniczyli tutaj również przedstawiciele Rady, pani Barbara, pani Marta uczestniczyła również. Proszę podpowiedzieć, o kimś zapomniałam.
Pan Dariusz.
Pani Ela.
Pan Dariusz, tak, jako przewodniczący. Więc ja dziękuję za tą obecność, bo to też daje obraz Państwu, że to nie są sprawy łatwe. Że tego typu sprawy, tak, gdzie się uchwala takie plany na lata, są często bardzo kontrowersyjne, no ale po to się spotykamy, po to dyskutujemy, żeby przyjąć wszelkie wnioski i zrobić to tak, żeby ten plan służył dobrej wierze mieszkańcom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.